Aloesik. <laughs> O, świeżutki. Lubisz aloesik?
Tak, tak, tak.
Tak?
Ja to wszystko jakoś lubię, nie mam jakichś problemów z niczym.
No, tak?
Tak.
No to dobrze, no to, no to nasz, zanim się tam zbiorą, to nasze zdrówko za, za nasz kwadrans z Olą, letnia woda z aloesem. Noś, noś, długie włosy, kochani, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. dwudziestego ósmego maja, piątek, piąteczek, piątulo. Kochani, kwadrans z Olą, e, siedemnasty odcinek z pięćdziesiątego piątego mojego wyzwania. A moim gościem ekspert profilaktyki zdrowych włosów Dariusz Szorc. Witam serdecznie, kochani. Na początku jeszcze chwilkę sprawy organizacyjne, więc udostępniamy, wysyłamy serduszka. Transmisja jest bardzo wartościowa, ponieważ każdy z nas lubi mieć piękne, śliczne, długie, gęste włosy. Więc kochani, zapraszam, zapraszam serdecznie. Dariusz, skąd ty do nas przyjechałeś?
Przyjechałem z Olsztyna, witam serdecznie.
Z Olsztyna. Ja jestem z Elbląga. A skąd wy jesteście, kochani? Bardzo proszę, piszcie w komentarzu, bo tak z ciekawości chciałabym e, o tym po prostu wiedzieć. Jeszcze jedna rzecz techniczna, Aniu, dzwonek, e, żeby było wiadomo, że kwadrans. Tutaj już udostępniamy e, wszyscy. No to dobrze, Dariusz, przyjechałeś z Olsztyna, dziękuję Ci bardzo, że w końcu znalazłeś ten czas, żeby do nas po prostu przyjechać.
<laughs> Bardzo miło. Dziękuję również za zaproszenie.
E, powiedz mi, e, może zacznijmy od tego, aloes smakuje?
Tak, jak, jak najbardziej pyszny. <laughs>
Pyszny. E, no wiem, że w Twoim życiu teraz zawitał aloes, tak? I, i tutaj kilka produktów.
Tak, właśnie teraz jestem po, można powiedzieć tak, po pierwszym etapie. Yy, właśnie Clean, Clean dziewięć, gdzie po prostu było oczyszczanie organizmu. Naprawdę bardzo serdecznie polecam. Yy, po prostu dostałem nowej weny twórczej, yy, cała woda zeszła, schudłem <laughs> pięć kilogramów i od razu zakochałem się w produktach i poszedłem na całość i jestem na wstępnym projekcie F piętnaście.
piętnaście. I już kilogram następny zrzuciłeś, bo dzisiaj mi powiedziałeś, no.
Już kilogram następny zgubiłem. <laughs>
Tak, widzicie, kochani, dlaczego, dlaczego warto pić aloes i warto być w naszych projektach. I o tym właśnie dzisiaj będziemy mówić. Projekt numer cztery, akurat Dariusz jest naszym uczestnikiem, zrzucił kilogramy, gubi dalej kilogramy i e, po prostu dostał tyle energii, tyle weny twórczej, że e, wymyśliliśmy wspólny projekt, który nazywa się Jak być zdrowym i mieć piękne włosy.
Tak, dokładnie.
Projekt zaczyna się pierwszego czerwca, kończy się trzydziestego czerwca. Ja po prostu daję głos dla mojego eksperta, który po prostu o włosach wie wszystko. Więc warto do nas też pisać, warto też po prostu zadawać pytania. Tutaj pod naszą transmisją będziecie mieli Gdzie się zgłosić, tak? Do naszego właśnie eksperta. A teraz oddaję głos. Dariusz, opowiedz.
Tak, dokładnie. Jak być zdrowym, mieć piękne włosy? To jest właśnie pytanie, które wszyscy sobie zadajemy. Mm, dlatego wystartowaliśmy z, z tym wspaniałym projektem, który chce, mm, który chce nam pomóc, żeby mieć te piękne włosy. Przede wszystkim musimy zadbać oczywiście o zdrowie swoje, o, o, na, o nasze wewnętrzne, które właśnie na nam pomóc, mają nam pomóc produkty Forever. Ten projekt jest skierowany do, do branży beauty, do, do salonów fryzjerskich, żeby dały dodatkową wartość u, u siebie w salonie. Nie tylko usługę fryzjerską, ale również suplementację diety, żeby ten klient czuł się całościowo, jak to mu się mówi, komplementarnie, tak, dowartościowany, żebyśmy dawali właśnie tą wartość.
Komplementarnie, tak?
No i w tym właśnie projekcie idziemy w tym kierunku.
Ja nadmienię, że prowadząc salon fryzjerski, bo tak się właśnie też poznaliśmy, prowadząc salon fryzjerski wiem, o czym po prostu Dariusz mówi, ponieważ klienci mówią teraz, po koronie wypadają włosy, mają po prostu bardzo duże problemy z włosami. I właśnie dlatego wiedzieliśmy, że musimy coś zrobić, żeby na większą...
Nam jest bardzo ważne teraz, żeby wyróżnić się na rynku, dać jakąś y, y, dodatkową wartość, tak jak dodatkową wartość daje ten cały projekt, y, ale jeszcze dodatkowo my dajemy wartości swoje, swoją wiedzę, jak można ten salon wypromować, wyróżnić się y, na rynku pośród y, całej konkurencji. Y, Będziemy dbać tutaj, y, kochani, jeżeli jest, zaistniecie w naszym projekcie, gdzie gorąco zachęcam, będziemy również dbać o to, żeby, y, tak jak już wspominałem, wasz salon wypromować w social mediach, poprzez grafikę, poprzez wideo, gdzie będziemy, można powiedzieć, praktycznie dwadzieścia cztery godziny pod telefonem i jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, możecie z nami się zawsze skontaktować, z naszymi ekspertami. Będziemy spotykać się na Zoomie, dyskutować i na pewno nie, będziecie mieli właśnie tą całokształt, cało, całokształt tej opieki. To nie będzie na tej zasadzie, że wchodzicie w projekt i później jesteście zdani sami na siebie. Nie, tutaj będziemy sobie wymyślać, że będziemy robić burzę mózgów, gdzie to na pewno również wniesie jakąś wartość dla, dla waszego biznesu.
Mhm.
To teraz też jest ważne, jest ten cały, można powiedzieć, ta epidemia, która była, która już odpukać, ale która może nadejść, gdzie tutaj jednak ta, ta droga, tak jak się mówi, komplementarna, ta droga nowa, bo to jest dla was pewnie jakaś nowość, jest bardzo fajnym kierunkiem.
Tak. No właśnie, ja nadmieniam też, że jako prowadząc właśnie ten salon fryzjerski, widzę, jak klienci właśnie przychodzą. I ja tutaj cały czas będę to nadmieniała. Ja widzę po prostu i pytają, wypadają włosy, co można zrobić. Wiadomo, że salony fryzjerskie mają już swoje ulubione marki, czyli pracują na takiej, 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 czy Farby, mają rozjaśniacze, wody, szampony, więc tutaj nie negujemy tego i nie po prostu to nie będzie przeszkadzało w tym, co ty tam po prostu masz, na jakich ty farbach pracujesz. Tutaj to jest takim po prostu jeszcze od środka, czyli od zewnątrz wy staracie się jako fryzjerzy pielęgnować i dbać o tych swoich klientów, klientki, a my pomożemy wam od środka, czyli mamy e, usługę od zewnątrz i od środka i to ten projekt właśnie jest. I ja wiem, że tak jak do mnie przychodzą klienci i droga pantoflowa, ten marketing szeptany, to jest po prostu najlepsze, co by mogło być, bo jeden drugiemu mówi, a idź tam do tego salonu, bo tam jeszcze mi dali dobre witaminy, które, e, które wzmocniły mi włosy, do tego jeszcze kości, e, stawy, e, paznokcie, do tego piję jeszcze aloes.
Tak, tak, dokładnie. Mm.
Czyli o tym wszystkim w tym projekcie będziemy mówić. Dariusz jest ekspertem od włosów, więc on po prostu e, wszystko podpowie, jak można to zadziałać. Dodatkowo jeszcze e, strony właśnie te social media, to wszystko to...
Tak, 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 tak. Jeszcze właśnie przygotuję Was marketingowo, jak, jak ten produkt wprowadzić u Was, u Was w salonie. Po, pomożemy, powiemy Wam, jak robić zdjęcia, jak robić wideo, jak to zareklamować w social mediach, czyli na Facebookach, na YouTubach, na YouTubie i na innych platformach social mediowych. Również nawiązaliśmy współpracę z firmą, która nas wspomoże tutaj dofinansowaniem, czyli jeżeli skontaktujecie się z nami, my skontaktujemy się z firmą, która nam pomoże właśnie w dofinansowaniu tego całego projektu, gdzie będziecie mieli sto procent zwrotu dofinansowania przez szkolenie social media. Co to jest, jest bardzo ważne, a to naprawdę są dość duże koszty, a my jesteśmy w stanie to wszystko Wam zapewnić, że będziecie mieli to gratisowo w całym projekcie.
No bo tak, bo teraz w tej pandemii to wszystko tylko gdzieś internet, sprzedaż, to te szkolenia, więc tego wszystkiego jest bardzo dużo i trzeba się jakoś teraz wbić i po prostu wiedzieć, co robić, żeby jak najwięcej, jak najwięcej było plusów tego wszystkiego.
Jak najbardziej. Aha, dokładnie.
Czyli dosyć, że wejdziemy do projektu i uczymy się, jak zadbać o klienta od środka, to jeszcze tutaj mamy te social media, mamy opiekę, czyli mamy tą tajną taką grupę, gdzie po prostu pracujemy. Wiadomo, mamy też online szkolenia, więc też tutaj pracujemy, ale fryzjerzy też tak mówią zawsze, że nie mają czasu, bo po pandemii, bo to, bo tamto, ale wiem, że jest rozwiązanie, ponieważ gdzie właściciele fryzje, fryz, salonów fryzjerskich mają też pracowników, których może, można wydelegować, którego można zrobić jakimś ekspertem właśnie w tej dziedzinie, od,
Mhm.
Do widzenia.
do widzenia, w tym ekspertem od profilaktyki zdrowych włosów.
Do widzenia.
Więc zawsze tu Słabo słychać, tak? To my będziemy głośniej mówić, że warto po prostu zrobić kogoś w tej branży, nie?
Tak, właśnie tak, tak. Właśnie tutaj, jeżeli wracając, o, o, jeżeli mówimy tutaj o, jeżeli tutaj mówimy o, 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 o tym, żeby z, y, zrobić z kogoś eksperta, to również właśnie poprowadzimy Was, jak y, znaleźć tą osobę, jak ma przedstawić ten produkt, jak ten produkt właśnie dalej przed, przedstawić y, w mediach społecznościowych, żeby, to, żeby klient się dowiedział o tym i żeby nasz pracownik czy stażysta również poczuł tą wartość.
Głośniej.
Będziemy się właśnie skupiali też również na tym, żeby ten cały projekt miał tą wartość, żeby to, żebyście poczuli to, że to jest to, w którym kierunku teraz trzeba iść. Właśnie ta, te fryzjerstwo komplementarne, które dopiero wchodzi, jest tego naprawdę jeszcze bardzo mało, a wy możecie być pierwszymi, którzy są w tym projekcie. Naprawdę już miejsca, liczba miejsc jest ograniczona i to daje bardzo dużą szansę rozwoju, no i, no i, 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 i sukcesu.
Czy są jakieś ograniczenia, że ktoś musi skądś być, czy, czy chodzi o to, że może, może z każdego miasta być, z wioski, kto prowadzi salon fryzjerski, może być?
Nie, to może być to akurat nie chodzi z jakiej miejscowości, możecie być na, praktycznie z całej Polski.
No.
Również tutaj jest bardzo fajna y, y, pomysł dla fryzjerów y, mobilnych, którzy jeszcze nie mają tej, tego fryzjerstwa stacjonarnego, szukają dodatkowego, y, można powiedzieć, zarobku, wprowadzenia. I tutaj, i tutaj musicie o pewnej rzeczy pamiętać. Właśnie tutaj wyrabiacie te swoje personal brand, gdzie o tym, co wprowadzacie na rynek, o tym, co mówicie teraz w tych czasach jest y, bardzo ważne. I, te, i również my będziemy Wam w tym kierunku y, pomagać.
No właśnie, chciałam nawiązać, że w salonie fryzjerskim i tak fryzjerka mówi, no włosy wypadają, czy tam fryzjer, no to idzie pani sobie, kupi tam w aptece coś tam, coś tam.
Mhm, mhm.
Ale po co? Jak ona może od razu sobie taki e, suplement za, e, e, może zaproponować klientce, od razu sprzedać i wie, że to jest zdrowe, w stu procentach daje gwarancję, bo ja używam tych produktów od mega lat, od niepamiętnych czasów, więc ja po prostu bardzo polecam, wiem, że to się sprawdziło, wiem, że ja w salonach fryzjerskich, wiem, że moje koleżanki w salonach fryzjerskich pracują, a sama osobiście stosując, to są moje dwa produkty, które też przyniosłam z domu. To jest produkt, który jest galaretka taka aloesowa dodana biosiarka na wzmocnienie i na przykład mają mężczyźni zakola, czy tak jak o na przykład mi się tam zrobiło, bo pospałam trochę na jednym boku, nie na tym i, i gdzieś tam zakole, więc wiem dobrze, że wystarczy po prostu smarować, wystarczy używać przed koloryzacją, po koloryzacji na wzmocnienie włosów odżywkę do włosów i słuchajcie, mega fajny zestaw, który i u mnie w salonie fryzjerskim się sprawdza i klientki mają zastosowanie. Wiadomo, że to trzeba też do domu mieć, tak? Więc zastosuję sobie później w domu i wiem, że to się sprawdza, bo sama wiem, bo się sprawdziło. <laughs> Więc kochani, naprawdę polecam produkty sprawdzone i do, żeby dołączyć do projektu, naprawdę wystarczy do nas tylko napisać e, wszystkie szczegóły, tak, piszcie tutaj, link będzie też podany i tak naprawdę wszystkie informacje więcej dowiecie się.
Tak. Piszcie.
Nie martwcie się, że nie macie czasu, bo raz w tygodniu, żeby znaleźć te trzydzieści minut na tego Zooma, czy tam na tą e, transmisję, która tam po prostu będzie, więc myślę, że to nie jest jakimś tam e, ciężkim problemem. Liczmy się z tym, że nie musimy nigdzie jechać, nie musimy wydawać na paliwo, bilety, żeby gdzieś tam na tych szkoleniach być. Po prostu odpalasz e, telefon, trzydzieści minut poświęcisz i e, ta cała opieka tego całego miesięcznego, bo cały projekt jest od pierwszego czerwca do trzydziestego czerwca, więc wystarczy po prostu tylko e, uczestniczyć. Jest kilka tam zasad, które są mega proste, więc tutaj social media, najlepszy ekspert <laughs> w tych dwóch dziedzinach, nie?
Tak, na pewno sprawdzamy.
Więc tak. No to coś jeszcze byś chciał dodać?
Właśnie wspominałaś tutaj o tym, że y, odnośnie, y, chciałem właśnie poruszyć temat, to jest bardzo fajne również dla salonów barberskich.
Myślisz, no? Barberski właśnie.
Właśnie salony barberskie, sam korzystam z barbera, wiem, że mówi się czasami o, o takich y, jakichś, y, jak to się mówi, niepotrzebnych rzeczach, a tutaj jeżeli jesteś salonem barberskim, jeżeli chcesz y, przedstawić dla, jak to powiem już tak, dla faceta te wszystkie suplementy diety, tą całą zdrowie, żeby te włosy mniej wypadały, to tutaj te produkty, jak to się mówi, must have i to jest strzał, strzał w dziesiątkę. Dlatego zachęcam również salony barberskie do współpracy, gdzie tutaj jestem trochę, można powiedzieć, bardziej w temacie, bo nie farbuję włosów, <laughs> tylko bardziej, bardziej strzygę brodę i tutaj mogę Wam pomóc tak od siebie jako mężczyzna, jak to, jak to wprowadzić do salonu, jak to wyeksponować, żeby, żeby to miało swoje wow.
<laughs> Nie. <laughs> No. No. Uważam, że świetny duet z nas. Ty jako mężczyzn będziesz tam prowadził w tych barberskich, ja mogę pomóc w, w damskich, nie?
Tak. Dokładnie.
Więc zobaczcie, uzupełniamy się.
Dokładnie.
A jeżeli ja nie odpowiadam, nie, nie pasuję dla kogoś, to może być Dariusz. Jak nie Dariusz, to ja. Słuchajcie, duet jest po prostu mega, więc myślę, że ta siła, ta moc, no e, skutek właśnie picia tego aloesu to jest właśnie taki, że ma się chyba za dużo energii, nie?
Tak, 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 tak. Ma się za dużo energii, ja wam powiem, że naprawdę zapuściłem się trochę przez ten <laughs> okres kowida, jak stanąłem na wagę, było masakrycznie, a teraz naprawdę ze świeżością wstaję.
<laughs> No.
Poranny jogging, najpierw klub pięć pięć pięć, a później z rana o piątej pięćdziesiąt pięć, a później taki pół godziny czterdziestominutowy jogging, na razie bez szału, bo miałem bardzo długą przerwę, naprawdę pomaga i ta świeżość, ta siła dzięki właśnie na początku Clean dziewięć, a później następnemu projektowi bardzo dużo pomogło.
Mhm. Pięć, pięć.
pomogła.
No właśnie, tutaj w tym projekcie, tak jak powiedzieliśmy, tutaj jeszcze e, chciałabym jeszcze taki apel do tych fryzjerów, do właścicieli salonów fryzjerskich. Kochani, w stu procentach Wam polecam, ze względu na to, że jeżeli Wy jako właściciele, a wiem co mówię, bo jestem właścicielką salonu fryzjerskiego, więc jako właściciele do Was się kieruję. Słuchajcie, tyle lakierów, piętnaście, tyle lakierów używamy, chemię, tego wszystkiego, e, zanieczyszczone organizmy.
Tyle lakierów i cały czas, tak, chemia.
Ja bardzo Was proszę, e, kieruję się właśnie do Was. Zadbajcie o swoje zdrowie, zadbajcie, pijcie aloe, zróbcie sobie detoks. Takie detoksy robi się trzy cztery razy w miesiącu, ale Wy, kochani, chociaż zacznijcie od siebie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to działa, a mm, chcesz się najpierw przekonać, więc spróbuj, przekonaj się właśnie na sobie, bo salon fryzjerski nie będzie Ci funkcjonował, jeżeli nie będziesz miała, miał siły.
Sam na sobie.
To, co Dariusz powiedział, już tak się nie miało tego, a tu o, oczyścił się organizm, więcej energii, więcej siły, więcej, nowa wena twórcza, więcej będziecie mieli e, po prostu takiej siły, e, a pracujecie.
Tak. Nowa wena twórcza, tak jest, dokładnie.
Ja sobie zdaję sprawę, że e, właściciele e, też są fryzjerami i po prostu bardzo dużo czasu poświęcają i ta chemia jest gdzieś cały czas w, w otoczeniu, więc dlatego oczyśćmy organizm, zacznijcie od siebie, zobaczycie, jakie to są to produkty, wejdźcie do projektu. Ten projekt to naprawdę bardzo wspaniała rzecz, która jest skierowana do salonów fryzjerskich, do osób fryzjerów, do barberów, do osób po kowidzie, do osób, które straciły dużo włosów. Wiadomo, na to wszystko jest potrzebny czas, ale od czegoś trzeba zacząć, kochani. Zapraszamy jeszcze raz gorąco do naszego projektu Jak być zdrowym i mieć piękne włosy. Ekspert Dariusz Szorc tutaj Was poprowadzi, poprowadzi Was również w social mediach.
<laughs> Zapraszamy serdecznie.
Tutaj osoba, która po prostu wygra, też taki filmik będzie miała nakręcony, więc jako salon fryzjerski, więc kochani, warto. A ja, Dariusz, żeby Ci było miło i przyjemnie, żebyś zawsze pamiętał, kubeczek, że tutaj byłeś dzisiaj gościem, że kwadrans z Olą.
O! O, dziękuję bardzo. Kwadrans z Olą, proszę bardzo. Super, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, aloesik będzie się dobrze pił.
Ale się będzie dziękuję bardzo.
I e, co, kochani, serdecznie zapraszamy. E, pierwszego czerwca ruszamy, więc macie mało czasu, żeby się zmobilizować. Miłego dnia, piątek, piątulo.
Miłego dnia. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Buziaki.
Pa.